To było w dwa tysiące szóstym roku, napisała e, koleżanka mamy dziewczynki, która e, okazało się miała guza mózgu. Poznaliśmy ją w styczniu, tę Anię, e, na oddziale onkologii właśnie w Centrum Zdrowia Dziecka w Warszawie, który też mamy pod opieką. I, i ja po prostu widziałem ją w styczniu czy na początku lutego i jeszcze zdjęcie, bo znalazłem jej zdjęcie i w listopadzie do niej jechaliśmy, czy to, listopad to był chyba, czy październik?
Jakoś taka końcówka października, początek jakoś tak.
Listopada. I ja tej dziewczynki nie poznałem, tak była zmieniona przez chorobę. Nie mogła nic mówić, mogła tylko jednym palcem mogła ruszać.
Ruszyła już właściwie
Przedstawiliśmy po raz pierwszy przygody kangurka Jurka. W jej mieszkaniu, powierzchnia metr na metr, jeszcze pies, pies krążący między nami.
mniej niż tutaj.
I potem była taka sytuacja, że e, e, podszedłem do Ani, a mama się pyta: Aniu, podobało ci? Wzięła moją rękę, położyła do jej ręki, mówi, <clears throat> podobało się. I Ania poruszyła paluszkiem, że tak. A Ani jeszcze przed wyjściem z domu zatrzymała mnie w korytarzu wtedy i prosiła, żebym obiecał, że jak Ania odejdzie, żebyśmy robili to dla innych dzieci z hospicjum.
No.
No i obiecałem jej, no i tak zostało.
No, no i właściwie i współpracujemy i z hospicjum warszawskim, no z naszym tutaj zachodniopomorskim bardzo mocno.
Mm.